Dobry wieczór!
Wieczór.
Dobry, dobry, dobry wieczór!
Dobry wieczór.
Witamy Cię w niedzielę 7 marca 2021 roku.
Na czymś, co musimy zacząć robić, a jak nie będziemy robić, to się też możemy tylko spotkać gdzie indziej. <laughs>
Z Tobą, z Krzysztofem Konopką. A dziś się spotykamy z Krzysztofem Konopką o 20.00. Zapraszamy. Jesteś gotowy? Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Jesteś gotowa?
Jestem gotowa.
Kochani, zaczynajmy. Zaczynajmy nasz niedzielny wieczór z szczotkowaniem zębów.
Pucusia.
Krzysztof, co wybierasz?
Ja
Manualna, czy może elektryczna? Zobacz, jaki mamy repertuar.
elektryczną.
Witamy Wiolu, Lucynko, Jadziu, witamy Was, kochane.
Czekaj, muszę sobie pomoczyć.
Wybrał Krzysztof elektryczną szczoteczkę, czyli, ale zaczekaj, moment, moment, bo tak, czy ja będę wymiatać manualnie, a Krzysztof ma troszkę lżej.
Żartujemy. Wymiatamy.
I pamiętajmy, zatrzymujmy się troszkę dłużej na jednym obszarze góra, lecimy góra lewa, dobra? Góra lewa i...
Góra lewa, lewa.
I teraz zmiana, dół, lewy, dół. Witamy Natalka kochana, Martynka, dziewczyny, miło was widzieć. I solóweczka. Dobrze, teraz prawa góra i potem, nie no to jeszcze powiem, że lewy dół, <laughs> prawy dół.
Lewa, prawa.
Lewa, prawa. A kto napisze, kto napisze? Tak, kocham cię, kochanie moje, zaraz Wiola, znowu Wiola. Wiola, masz buziaka od nas i zaproszenie na następny live, kochana. Nasz trenerze rozwoju osobistego, przepraszam. W następną niedzielę rzucam Ci wyzwanie. Zapraszam Cię, zapraszamy Cię na live o 20.00.
Ra, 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 ra. Ta, ra, ra. Ta, ra, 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 ra.
Mogę już do dołu?
Do dołu, do dołu, można do dołu. Prawy dół. Ta, ra, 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 ra. Ta, ra, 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 ra. Ta, ra, ra. Krzysztof wypluł pierwszy. Ja wytrzymałam dłużej.
Nie dałem rady.
Ta, ra, ra. Ta, ra, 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 ra. Wiolu, przyjmujesz wyzwanie, kochana? Proszę, napisz.
Daruś! Daruś, Daruś, cześć!
I teraz pionowo, pionowo szczoteczkę, nie przepuszczamy tego. I dzieciaczkom też, wczoraj jeszcze nie powiedziałam, dzieciaczkom też szczoteczka pionowo tutaj. O. Jakbyśmy grali na...
Nie wiem.
Nie wiesz? Ty nie wiesz? Przecież ty wiesz wszystko, kochanie.
Cały się obśliniłem.
I bardzo dobrze. I to mówiłeś. Szczotkuj, szczotkuj.
O Jezus.
Masz szczoteczkę? <laughs> Wiola napisała, że nie wie, co dla mnie to oznacza. Kochana, sama radość. Z nami tylko radość, wiesz o tym. Dobra, kończymy powoli szczotkowanie.
O.
Bo jest bardzo dzielny. Brawa dla pana doktora Krzysztofa Konopki. Brawo!
Teraz.
To teraz, zgadnijmy co teraz.
Teresko, pozdrawiamy. O.
Buziaczek wytarty.
Da.
Ponieważ jest jeden sprzęt, a więcej nas jest w tej łazience tutaj, w związku z tym troszeczkę zmienimy kolejność i najpierw wymyjemy język, wyszotkujemy język, a dopiero potem zrobimy nitkowanie i irygację. Nie zamieniłeś mi szczoteczki do języka?
Nie.
Pomyślmy. Dobra, ta jest moja.
Nie. To jest moja.
Dobra, my sobie podpisaliśmy markerami, a trochę się markery nam już zmazały.
O.
Uwaga, ciągniemy. Puczemy, puczemy. O. Nie wpychaj tak głęboko. Aha. Bardzo ładny języczek. Przepraszam, bo naleciałość po prostu z przeszłych lat. Powiedziałam, nie pokazuj mi języka. To trzeba tutaj pokazać język. I faktycznie czyściutki język. Zobaczyłam przed chwilą. Ekstra cudownie. Tak ma być, tak ma być.
I co teraz?
No i właśnie teraz, ponieważ mamy jeden irygator, ale...
Wikuś, Wikuś, czekamy na ciebie.
<laughs> Kochanie, przychodź, przychodź z góry. Ponieważ mamy jeden irygator.
To jest moja końcówka.
Tak, ale nie musisz wyjmować. Krzysiu ma różową <laughs> dla dziewczynki, ma różową końcówkę, a ja mam niebieską dla chłopczyka. Łamiemy standardy.
Ale nie szczoteczkę.
Więc
Czekaj. Czekaj.
tak, okej, dobrze nam idzie. Więc, ale zaczekaj, moment, bo ja tak powiem wszystkim, żeby zaczęli nitkować.
Odpalaj. No.
O, ja sobie niteczkę urywam i nitkuję, zwracając uwagi na ważne ruchy, natomiast Krzysztof już iryguje, a potem się zamienimy. Zamienimy końcówki. Bardzo proszę. Kto lubi nitkować, patrzy na mnie, kto lubi irygować, patrzy na Krzysia. Zaczynamy!
To ja. Czekaj, odpalamy.
Oczu nie irygujemy. Nie irygujemy oczu. Ząbeczki, ząbeczki. Wiecie co, podglądam sobie tutaj, to jest Krzysztof dobrze ci wyirygował oczy.
W lepsze.
Lepsze coś niż nic.
Przełączysz mi na tego, O, tak, tu.
Tak, bardzo proszę. A co chcesz? Nie, tu.
Dobrze.
Teraz Krzysiu już strumień stożkowy, dobrze?
Tak jest, odpalasz.
A ja odpalam, dobra?
Odpalasz? Dobrze.
Nie było tego zjawiska. Ja już w dół sobie robię i potem trzymam to, dobra?
O jest.
Bardzo ładnie Ci poszło. Kochani, ja dokończę to nitkowanie potem, bo po prostu też nie chcę nadwyrężać czasu pana doktora.
Ja sobie wezmę szeroką niteczkę.
Natomiast zróbcie wszystkie, proszę was, zróbcie wszystkie ściany boczne.
Szeroką niteczkę. Na paluszek. I
A ja teraz zmieniam końcówkę. Ty jedziesz, a ja zrobię ten.
na paluszek.
Ja myję kieszonki dziąsłowe.
I na paluszek. I na paluszek. I na paluszek.
No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. O! Nasz przyjaciel Gucio! Witamy Gucia! Gucio, wiesz coś, co zaśpiewaliśmy dzisiaj? Umiesz tą piosenkę? Czy jesteś za młody jeszcze? Nie wiesz, jaka to jest piosenka. Ja zmieniam na strumień stożkowy. Zaśpiewasz z nami? Zanucisz? No, a wiesz, jaki zespół to był? Wiesz?
Modern Talking.
Na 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 na.
I obłoki. Ja już jestem... Luksus, luksus. Kochanie?
Tak, tak, już oczywiście.
Kochanie?
Ja
Kochanie? Moment. No.
powiem wam świeżość.
Co?
Szacun, doktorze.
No, możemy pogadać teraz.
Nawet słowa nie powiem jednego.
Jestem cały mokry i możemy pogadać.
Mogę ci pożyczyć.
Dziękuję. Teraz poważnie będzie.
Bardzo się cieszę, że możemy porozmawiać, bo mamy o czym. Mamy takie jedno pytanie, wszyscy tutaj zgromadzeni i tacy pilni. Właściwie to już siódmy wieczór i można powiedzieć, że jesteśmy pilni. Codziennie o 20.00 spędzamy na czyszczeniu zębów dobre 20 minut, panie doktorze. Czy to nie jest zbyt długo? Czy to nie jest zanadto? Czy to nie przesada?
Przesada? Ja może tak to powiem, co to jest czas. Bo możemy go spędzać w różnych miejscach, na przykład w ciepłym pokoju łazienki, gdzie możemy sobie zrobić przyjemność, myjąc zęby, irygując, nitkując, w dobrym towarzystwie. Guciu, gdzie ty się podziałeś? O, <laughs> prawda? A możemy też ten czas spędzać w innych miejscach. I to jest tak. Na przykład mamy jednego zęba i ten jeden ząb się na początku trochę tylko zepsuł, to idziemy do dentysty. On nam zakłada plombę, prawda?
No zakłada.
Guciu ma plombę, tak? Ma? Ma? Nie ma. Jeszcze jest młody. I jak jesteśmy u tego dentysty, to myślimy, że już mamy sprawę na całe życie załatwione, bo mamy plombę. A skąd się biorą ubytki? Z braku nitkowania, z braku szczotkowania. Więc nawet jak mamy tą plombę, to zaczyna się bez dobrego mycia i pilnowania stanu zdrowia zębów problem. I za jakiś czas mamy następną plombę do zrobienia, czyli kolejne godziny spędzone na dojazd, na pobyt i na powrót z gabinetu. Jak już mamy te dwie wizyty za sobą i myślimy, że już mamy spokój, to właśnie coś się zaczęło dziać, bo znowu nas zaczyna boleć. Coś na słodkie, coś na ciepłe, coś na zimne, coś na wszelki wypadek. No i tutaj idziemy znowu do dentysty. Guciu. Idziemy do dentysty i mówimy, no jak to, robiłem plombę, a znowu boli. Znowu coś jest nie tak, no bo znowu jest nie tak myte. Między innymi.
I kolejne godziny na fotelu. Te 20 minut sobie można myć w domu cicho, fajnie, sympatycznie, albo iść do dentysty. Dentysta no nie będzie nam tłumaczył, jak się myje zęby najczęściej, bo po prostu już widzi dziurkę, problem i zaczyna się zajmować tym zębem. Robi nam duży opatrunek, lub nam zatruwa ząb, lub leczy kanałowo tego zęba w znieczuleniu, lub nam robi wkład, nakład, czyli inlay, onlay, tysiące różnych procedur, nic nam nie mówiących tak do końca i kolejne godziny spędziliśmy. Pozdrawiam tutaj wszystkich, którzy mają za sobą leczenie kanałowe. <laughs> Bohaterami jesteście dla mnie. Kuciu, żebyś nigdy nie musiał mieć takiego ropnia. A potem po leczeniu kanałowym oczywiście na wiele godzin idziemy leczyć protetycznie i znowu się spodziewamy, że będziemy mieli zęba na wszelki wypadek na całe życie. I okazuje się, że o, jest proteska na przykład. Różna. Mosteczek na implancikach. O, jest mosteczek. Zakładamy mosteczek. Jest mosteczek. Jest wkładzik koronowo-korzeniowy. Jest. Nie trafiam. O, i tutaj na implancie. I teraz to wszystko to są godziny spędzone nie w naszej łazience, tylko na foteliku w gabinecie. No i w końcu nie mamy już tych zębów. Guciu, chodź, teraz się przydajesz właśnie. Jesteś bezzębny. I doktor ci robi następną protezkę. Tak? O. Ale ona jest na 3-4 lata. I znowu, i znowu. Czyli 20 minut dziennie. 20 minut dziennie to jest 120 godzin w roku. A 120 godzin w roku to nie jest tak dużo. No, żyjemy 100 lat, to się trochę uzbiera, ale jeżeli policzymy czas spędzony w domu na przyjemności mycia swoich zębów i na tym luzie, jaki mamy, bo się nie boimy niczego, a pójdziemy z jednym zębem tyle razy do dentysty, to ten czas tam spędzimy. Ja oczywiście jestem cały zadowolony, ale chciałbym, żeby było trochę inaczej, żeby gabinet nasz mógł zaproponować Właśnie, każdemu z nas.
Tobie. Każdemu, tobie, właśnie tobie.
Opiekę, trochę taką od początku.
Czyli dobrze, że szczotkujemy.
Te 20 minut to nie jest dużo, to już odpowiadam i uciekam, bo nie chcę.
<laughs> Nigdzie nie uciekasz. Nigdzie nie uciekasz. Bardzo, bardzo jesteśmy zadowoleni, że właśnie się dowiedzieliśmy od wieloletniego dentysty,
31 lat pracy.
że warto. Są rzeczy do zrobienia i my je robimy codziennie o stałej porze. <laughs> Pięknie.
Pięknie.
<laughs> O 20.00 <laughs> zapraszam Cię.
O! Zgódź się. Zapraszamy. Tak.
Zapraszamy Was, zapraszamy Ciebie do wspólnego higienizowania jamy ustnej, dbania o swój uśmiech, o zdrowie całego organizmu. Agnieszka Konopka, Krzysztof Konopka, nasz właściwie team zaprasza Ciebie. I proszę, przyłącz się. Przyłącz się, bo są po prostu rzeczy do zrobienia.
I to takie proste nawyki prowadzą nas w bardzo wspaniały świat.
Miłego wieczoru, niedzielnego, <laughs> tak, niedzielnego wieczoru, który rozpocznie przepiękny tydzień.
Super tydzień.
Wierzę w to głęboko, że ten następny, kolejny marcowy tydzień, bliższy wiośnie, no, krok o krok, będzie na pewno piękny.
Dobranoc.
Dobranoc, do jutra, do 20.00.